W tym odcinku będę chciał policzyć elementy z tej kolumny, które są inne niż te elementy tutaj. Skorzystam z funkcji o nazwie LICZ.WARUNKI. Ta funkcja może przyjąć wiele zakresów i sprawdzać różne kryteria do tych zakresów. Więc pierwszym zakresem, który będę sprawdzał, to oczywiście są dane z kolumny B. I powiem Excelowi, że interesują mnie w tym obszarze wartości inne niż, więc w cudzysłowie wpisałem znak mniejszości i znak większości od i połączę ten znak mniejszości i większości, te znaki z zawartością komórki F7. Powiem Excelowi, to nie koniec, chciałbym jeszcze raz sprawdzić ten sam zakres pod kątem kolejnego kryterium. Naciskam średnik, aby przejść do kryterium drugiego. Otwieram cudzysłów, znowu wpisuję znak mniejszości i większości, zamykam cudzysłów i znowu łączę to z kolejnym kryterium. I jeszcze ostatnia para, znowu ten sam zakres, niestety muszę go tak powtarzać, średnik, otwieram cudzysłów, mniejsze, większe, zamykam cudzysłów i łączę to z moim ostatnim kryterium. Zamykam nawias, zatwierdzam to, pojawił się wynik 6. 6 liczy te komórki, na przykład Adama, Ewę, Pawła, również tutaj Ewę kolejny raz, Jacka i Joannę. Jest tych elementów 6. Jeżeli dopisalibyśmy kolejną osobę do listy, chcielibyśmy wykluczyć kolejną osobę z tego zliczania, to formuła wydłużyłaby się. Zobacz, dopiszę Ewę. Jeżeli chciałbym teraz Ewę również uwzględniać w tym zliczaniu, czyli wykluczać ją, to muszę znowu zaznaczyć ten sam zakres, nacisnąć średnik i znowu powtórzyć ten sam zapis, czyli znaki mniejsze, większe w cudzysłowie i połączyć to z zawartością kolejnej komórki z kryterium, czyli F10 w tym przypadku. Zamykam nawias, zatwierdzam enterem. Ta formuła działa, ale w części następnej, w 219 pokażę Ci lepszą formułę, która nie będzie się wydłużała, jeżeli kryteriów będzie przybywało. Bardzo fajna formuła, polecam część 219.